Doskonale pan wie, że jeżeli jest zarzut karny, bo to są zarzuty karne, to nie można rozszerzająco traktować kodeksu karnego, ani też nie można stawiać zarzutów tak ogólnych, że one nic nie znaczą. A tam są zarzuty na przykład takie, że brałem udział w głosowaniu. Prawda? To jest mój obowiązek, branie udziału w głosowaniu. Albo że wykorzystałem swoje kompetencje, które nadała mi ustawa. Prawda? Co to znaczy? Ten cały wniosek jest napisany przez osobę, która, to widać przy pierwszym czytaniu, widać, że ten ktoś, kto pisał ten wniosek, nie przeczytał ustawy o radiofonii i telewizji, nie przeczytał ustawy, zwłaszcza w tych artykułach, które mówią o kompetencjach przewodniczącego. Tam są jasno napisane w tych zapisach, w tych artykułach jest mowa o przewodniczącym jako organie, który na przykład wymierza kary nadawcom czy koncesjonariuszom. A nie ma mowy o Krajowej Radzie. A zarzutem jest to, że ja podejmowałem decyzje samodzielne. No, gdyby w ustawie była mowa o tym, że mam podejmować decyzję o ukaraniu nadawcy po konsultacji z Krajową Radą, gdyby to był zapis w prawie, gdyby to napisane było, że to Krajowa Rada karze, prawda, no to jest zupełnie inna sytuacja. Jeżeli tam jest napisane, że przewodniczący podejmuje decyzję o ukaraniu i to są zapisy mówiące o obligatoryjnej reakcji przewodniczącego, nie, że może ukarać, tylko że karze, na przykład za przekroczenie czasu reklamowego i tak dalej, no to przewodniczący to robi, a nie Krajowa Rada. A to jest jeden z zarzutów, które znajdują się w tym wniosku, więc no, jako prawnik doskonale pan wie, że to jest całkowity absurd. Więc tutaj nie ma...
Nie będę tutaj oceniał samej zawartości tego wniosku, ale ja tutaj dostrzegam pewne takie ryzyko, bo mamy jeszcze taki tutaj wątpliwość prawną dotyczącą samej procedury, tak? Mówiącej o odpowiedniej większości i następnie skutku postawienia, podjęcia uchwały, tak? O postawieniu w stan odpowiedzialności przed Trybunałem Stanu, samej wszczęcia procedury. Tutaj wypowiedział się też Trybunał Konstytucyjny, który też jest różnie oceniany co do jego kompetencji i właściwości jego powołania. A czy jako przewodniczący nie boi się pan, że również w tym obszarze regulacji radiofonii i telewizji może dojść do takiej dwuwładzy, czy może bardziej paraliżu funkcjonowania instytucji, bo mamy już przykład w innych obszarach, gdzie pewne rozstrzygnięcia tego Trybunału były przez jedną stronę akceptowane, przez drugą stronę ignorowane. Czy tutaj nie ma jakiegoś ryzyka, że również do obszaru radiofonii i telewizji może taka sytuacja dojść?
W Polsce konstytucja przestała obowiązywać przez odwykanie, znaczy przez niestosowanie konstytucji. Władza wykonawcza konstytucji nie stosuje, ja się staram konstytucję stosować, no bo zgodnie z zapisem ustawowym, z przepisem artykułu 213.
I to jest dla mnie wyznacznik mojej pozycji, mojego funkcjonowania publicznego. Tak samo uważam, że no, dwuwładza to jest złe słowo w tej chwili, bo tu nie chodzi o dwuwładzę, tylko o uzurpację władzy przez pewne gremia publiczne czy przez pewne osoby w państwie w stosunku do tej władzy, która wynika z konstytucji i ustaw, bo przecież nie zmieniono ustawy radiofonii i telewizji, likwidując media publiczne. Prawda? Spowodowano całkowity chaos w mediach publicznych i bezprawie, to znaczy spowodowano sytuację taką, że media publiczne formalnie stały się, formalnie i rzeczywiście poszły w kierunku likwidacji, ponieważ minister zastosował kodeks spółek handlowych, do czego nie miał prawa, co mówi zresztą orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. I jeżeli mówimy o dwuwładzy, to nie ma dwuwładzy, jest uzurpacja pewnych osób i instytucji do tego, żeby sprawować władzę tam, gdzie nie mają prawa tego sprawować. Tak samo rząd przejął media, co i w wyrokach Trybunału Konstytucyjnego jeszcze dawno temu, jeszcze w czasach tam typu 2008 rok, była jasna mowa o tym, że władza wykonawcza nic do mianowania zarządu spółek medialnych i nie można pozwolić na to, żeby władza wykonawcza miała na to wpływ. Tak samo zabezpieczenie dotyczące zmian w mediach publicznych wydał Trybunał Konstytucyjny teraz, w tym roku, w styczniu 2024 roku i władza wykonawcza tego nie respektuje i tak samo nie respektuje rozmaitych innych sytuacji, no chociażby jest kwestia z prokuratorem generalnym. Mówię, nie dwuwładza, tylko uzurpacja, a uzurpacja jest nielegalna. W związku z czym mamy do czynienia z sytuacją, kiedy osoby w państwie sprawujące najwyższe funkcje typu premier czy typu prokurator generalny mają za nic prawo, konstytucję, ustawy i realizują swoimi decyzjami jakiś nowy porządek prawny, który nie jest porządkiem prawnym, bo jest z gruntu nielegalny. I na tym to polega.
Wspomniał pan przewodniczący o powołaniu nowych władz Telewizji Polskiej. No i tutaj też mamy ustawowo Radę Mediów Narodowych. Tak. Ten organ też nie był co prawda jeszcze oceniany przez Trybunał Konstytucyjny per se, bo ta ustawa weszła w życie później niż okres, którego dotyczyło rozstrzygnięcie Trybunału Konstytucyjnego, ale również tutaj były formułowane wątpliwości natury konstytucyjnej. Teraz oczywiście z pominięciem tego organu powołano nowe władze poprzez tryb najpierw bezpośrednio KSH, a później likwidacji. Ale teraz, co ciekawe, pojawiła się nowy pomysł i nowa inicjatywa, żeby zmienić skład Rady Mediów Narodowych. Pojawiła się zapowiedź odwołania przewodniczącego Rady Mediów Narodowych. Czy pan przewodniczący, jak ocenia pan przewodniczący ten krok i te zapowiedzi? Czy to jest trochę, ocenia może w ten sposób, że to jest rezultat wstrzymania wypłaty abonamentu z uwagi na uznanie przez pana przewodniczącego, że te władze są niewłaściwie powołane i teraz rząd spróbuje powołać nowe władze poprzez Radę Mediów Narodowych? Jak to pan przewodniczący ocenia tę inicjatywę?
Po pierwsze, z tych doniesień medialnych, to jest wczoraj, ja jestem w podróży Bo nie miałem czasu po prostu czytać wszystkiego dokładnie, tylko tyle, co się pojawiło w jakimś przeglądzie prasy czy na Twitterze. No to znowu tutaj chodzi o odwołanie przewodniczącego Rady Mediów Narodowych za pomocą uchwały. No to jest sprzeczne z ustawą, gdzie jest jasno powiedziane, kiedy można odwołać przewodniczącego Rady Mediów Narodowych. W związku z czym jest próba znowu stosowania prawa tak, jak je rozumie rząd, a nie tak, jak jest zapisane w ustawie. Czyli jeżeli Krzysztof Czabański zostanie odwołany uchwałą, a nie ustawą, trzeba by zmienić ustawę, żeby to zrobić, no to w tym momencie znowu mamy do czynienia z decyzjonizmem i z uzurpacją. Nawet jeżeli tam ktoś będzie mianowany w jego miejsce, no to będzie po prostu uzurpacja.
Czyli tak powołanych władz również jako pan przewodniczący nie będzie pan uważał za powołane prawidłowo?
No oczywiście, no przecież Rada Mediów Narodowych ma swoje zapisy i nie można zmieniać tego uchwałą, bo uchwały nie są źródłem prawa w Polsce. No przecież,
Przy czym tutaj mowa jest o tym, że spełniła się jedna ze przesłanek odwołania w postaci związków z jednym z nadawców, czy prasą, czy mediami zbyt silną.
a jaka to przesłanka się spełniła? No nic o tym nie wiem. Powtarzam, nie czytałem dokładnej informacji. To, co pan mówi teraz, jest dla mnie nowością, więc muszę sprawdzić, wtedy będę się ustosunkowywał. Natomiast w takim kształcie, jaką mam wiedzę, to znaczy, że jest to próba uchwały i odwołania za pomocą uchwały, no to mam tą świadomość, że te uchwały nie są źródłem prawa w Polsce i odwołanie przewodniczącego Rady Mediów Narodowych może się odbyć tylko za pomocą ustawy. Co do spełnienia tych przesłanek, no to nie wiem, no powtarzam, nie wiem i nie będę wydawał opinii na ten temat.
Rozumiem, źródłem prawa w Polsce są ustawy, to też przejdźmy może do zapowiedzi nowej ustawy medialnej, ponieważ zostały opublikowane założenia. No, z tego co wiemy, Krajowa Rada nie jest chyba ulubionym podmiotem, z którym konsultowane są nowe projekty ustaw.
To w ogóle nie są konsultowane.
No właśnie, i też w samych projektach ustaw często jest pomijana w ogóle rola Krajowej Rady, czy to było w przypadku DSA, czy teraz EMFY, ale w takim razie może pan przewodniczący przed chwilą na panelu mówił, że jednak pomysł rezygnacji z abonamentu jest dobrym pomysłem. Czy może jeszcze jakieś pomysły wynikające z tych założeń są dobre, czy też może Krajowa Rada uważa, że inaczej powinna wyglądać nowa ustawa medialna i czy w ogóle jest potrzeba wprowadzenia nowej ustawy medialnej?
Ja nic nie wiem na temat nowych założeń ustawy medialnej, bo widzę tylko jakieś doniesienia prasowe, ktoś tam coś...
Były konsultacje publiczne trzymiesięczne, każdy mógł wziąć udział, nawet pan przewodniczący.
No myśmy swoje stanowisko przedstawili w tych konsultacjach. Wysłaliśmy do Ministerstwa Kultury naszą opinię. Natomiast, wie pan, doświadczenie uczy, że to, co mówi rząd w konsultacjach, a to, co potem realnie się dzieje, to są dwie różne rzeczy. Powtarzam, mamy do czynienia z uzurpatorami, którzy chcą rządzić pomimo ustaw i pomimo konstytucji, łamiąc prawo i starając się narzucić społeczeństwu rozwiązania, które są temu społeczeństwu, dla tego społeczeństwa niekorzystne.
Ale zniesienie abonamentu chyba byłoby korzystne.
Pytanie, czym ten abonament zostanie zastąpiony?
Miałby być udział w budżecie 0,09%, czyli stabilne 3-3,5 miliarda złotych.
No dobra, ale była mowa o podatkach, o tym, że opłata abonamentowa miałaby być zaliczona do podatków.
Od tego pomysłu właśnie raczej rząd odszedł i idzie w kierunku finansowania już zebranych środków w budżecie państwa. Czy to byłby właściwy kierunek?
No to długa droga przed nami, dlatego że jeżeli ten pomysł zostanie uchwalony w ustawie, to oprócz jeszcze oczywiście zgody pana prezydenta, który póki co jest jeszcze na tym stanowisku, no to załóżmy, że oni chcą to zrobić po ewentualnej wygranej w wyborach prezydenckich i będą mieli przychylnego sobie prezydenta, który będzie podpisywał wszystko, co tam Tusk mu przedstawi. No to jest jeszcze druga sprawa, mianowicie Komisja Europejska. Tutaj trzeba przypomnieć, że cała sprawa z kartami powinności wynikła stąd, że abonament taki, jaki był zawsze i potem znalazł się w polskim przepisach prawa po 1992 roku w ustawie jednej i drugiej. On został zaskarżony bodajże przez Polsat do Komisji Europejskiej jako niedozwolona pomoc publiczna. I stąd powstało całe zamieszanie z kartami powinności, które są taką quasi koncesją. No problem polega na tym, że jeżeli teraz ta grupa rządząca włoży opłatę, utrzymanie mediów publicznych do ustawy, do budżetu, a to są spółki Skarbu Państwa, no to znowu będzie niedozwolona pomoc publiczna i notyfikacja tego w Unii Europejskiej.
Czy to w takim razie nie jest dobry moment, żeby też przeformułować całą kwestię wsparcia twórczości misyjnej, ponieważ przez wiele lat, no przez w zasadzie wszystkie lata, kiedy mowa o finansowaniu z budżetu państwa, mowa o finansowaniu mediów publicznych, a przecież są też media prywatne, zwłaszcza lokalne, które prowadzą działalność o charakterze misyjnym, tak?
Tak,
Uzupełniają ośrodki regionalne, albo nawet robią to lepiej niż ośrodki regionalne TVP. Czy w takim układzie przy okazji notyfikacji nie warto byłoby wykorzystać tej sytuacji, żeby pomyśleć też o tym, żeby właśnie takie małe karty powinności, czy jakieś formy konkursów, żeby też środki publiczne mogły trafiać do podmiotów prywatnych?
Kryzysy są dobrym momentem do zmian systemowych wtedy, kiedy one są potrzebne. Potrzebna jest kolejność. Najpierw trzeba uporządkować kwestię własności mediów publicznych i ich władz i temu, kto mediami publicznymi zarządza.
Sytuacja bezhołowia i takiego, nazwijmy to, bałaganu prawnego, do którego doprowadził rząd Tuska, nie sprzyja temu, żeby coś w sposób sensowny reformować. Na to nakłada się postęp technologiczny, goniący po prostu nas, znaczy goniący, no po prostu zostajemy w tyle jako kraj, jeżeli chodzi o te najnowsze technologie związane z mediami. Nie tylko z mediami, ale w ogóle w kwestii obrotu ekonomicznego z wykorzystaniem nowoczesnych narzędzi. I doświadczenie także uczy po ostatnich ruchach, że ludzie, którzy są u władzy, całkowicie tego nie rozumieją. To znaczy, że oni mają myślenie na poziomie lat 70. w niektórych momentach. W ogóle nie rozumieją, na czym polega nowa technologia związana i z mediami, i z przemysłem, i z tym rozwojem Polski, który musi się dokonać, żebyśmy nie zostali w tyle w ogonie cywilizacyjnym nie tylko Europy, ale i świata. A przy tych ruchach, które widzimy, to nam grozi. Co należy zrobić? Trzeba zmienić sposób finansowania mediów. I to nie tylko chodzi o media te publiczne, ale także media komercyjne. Dlatego, że ten sposób finansowania, czyli reklamy, ewentualnie jakieś subskrypcje, niczym się nie różni od tego, jak media, które gdy powstawały pod koniec XVII wieku, były finansowane. Czyli wydaję gazetę albo jakiś druk ulotny i chcę go sfinansować, no to idę do szewca, który robi dobre buty i on się będzie reklamował w tej mojej gazetce. I dokładnie tak samo przy zmianie technologii to trwa do dzisiaj. To jest całkowity anachronizm przy tej zmianie technologicznej, którą mamy, ze sztuczną inteligencją, ze smart kontraktami i tym wszystkim, co nowoczesna technologia niesie.
Czy to jest miejsce na dane RPD, na DAI, czy to jeszcze coś nowszego zdaniem pana przewodniczącego?
Moim zdaniem trzeba wprowadzić, i to jest mój postulat, nad którym pracuję i to dosyć intensywnie, trzeba wprowadzić żetony elektroniczne dla obywateli do płacenia za treści.
Czy takie kryptowaluty?
To dowolnie to możemy nazwać, słowo kryptowaluta źle się kojarzy, ale chodzi o to, o emitowane przez państwo żetony, które będą przydzielane obywatelom do płacenia za treści, a potem zamieniane przez twórców, bo będzie to szło od oglądającego czy czytającego do wytwórcy treści z pominięciem agregatora, czyli portalu czy jakiejś telewizji. Czyli tak, obywatel dostaje na swój portfel elektroniczny zarejestrowany w systemie żetony elektroniczne, bez przerywania snu, znaczy ze świadomością, ale bez własnej decyzji o tym, że on płaci za jakąś treść. Te pieniądze idą do tego, który wytworzył tą treść i dopiero ten wytwórca treści płaci agregatorowi treści, czyli na przykład portalowi, który zabiega o to, żeby ten twórca się u niego znalazł. I w tym momencie uzyskujemy dwie rzeczy. Finansowanie właśnie rozmaitych lokalnych, niszowych twórców, albo telewizji, albo kogoś takiego, przez to, że te pieniądze jednak trafiają. Po drugie, znika cenzura nieformalna robiona przez agregatorów treści, którzy eliminują rozmaite treści, mimo że jest zapotrzebowanie na te treści. Co jest oczywiste sprzeczne z konstytucją. Cenzura w każdej formie w Polsce jest zakazana. I trzecia sprawa, Te pieniądze, które znajdują się na rynku z reklam, one oczywiście nie znikają, niech sobie tam będą reklamy, tylko cała szeroka gama twórców, włącznie z niszowymi blogerami, fotografami i tak dalej, otrzymuje finansowanie, wsparcie bezpośrednio od państwa, ale dystrybuowane przez obywateli za pomocą ich gustów, ich chęci czytania czy oglądania czegoś, co powoduje, że jest większy zasób pieniądza w mediach. I te pieniądze, które są w mediach, można wykorzystać, ci agregatorzy treści, którzy tam będą chcieli, to mogą to wykorzystać na jakieś dodatkowe swoje przedsięwzięcia, a małe niszowe przedsiębiorstwa typu niszowy portal czy jakaś lokalna gazeta internetowa ma wreszcie pieniądze na to, żeby funkcjonować. Nie potykać się o własne nogi z powodu tego, że trzeba wygrać jakiś konkurs w jakimś rządzie, który to rząd według własnego widzimisia będzie kwalifikował. Ten dostaje pieniądze, a ten nie dostaje pieniędzy.
Tak, przy czym to też trochę pytanie jednak mimo wszystko, czy nie mieszamy kwestii misyjności z oglądalnością, tak? Bo jednak finansowanie treści misyjnych jest w oderwaniu, tak? Od tego, jaka jest oglądalność, więc
Tak, ale na to można nałożyć takie algorytmy, które spowodują, że misyjność będzie finansowana.
czyli będą wyżej punktowane, tak? Treści misyjne.
Na przykład będą więcej żetonów będzie płacone, bo będą droższe z tego portfela, ale powtarzam, obywatel nie będzie tego widział, że płaci, ponieważ to nie będą jego pieniądze, tylko przydzielone przez państwo.
Czy Krajowa Rada zaproponowała to w założeniach do projektu ustawy, żeby wprowadzić taki wirtualny pieniądz?
Nie, dlatego że to jest dla tych rządzących to jest całkowicie egzotyczna i całkowicie niezrozumiała aranżacja. Ja się wywodzę z biznesu internetowego i parę startupów opracowywałem, rozmaite aranżacje biznesowe związane z nowymi technologiami. Natomiast ci ludzie, którzy rządzą w tej chwili, ich myślenie na temat nowych technologii zatrzymało się na telewizorze i magnetowidzie. Takie jest moje przekonanie. W związku z czym tutaj nie ma z kim o czymkolwiek rozmawiać. Tutaj trzeba rozmawiać z młodymi ludźmi, z młodymi startupami i przygotowywaniem takich aranżacji technologicznych, dlatego żeby ta młodzież, ludzie w pańskim wieku i młodsi, żeby oni mieli perspektywę Polski wielkiej, dzięki której, która jest dlatego wielka, że wykorzystuje nowoczesne technologie. Dlaczego zlikwidowano CPK? Dlatego, że te mafie, które dookoła Polski funkcjonują, nie chcą tego mieć. No.
To już temat wykraczający poza chyba nasze tutaj, już trochę w chmurach jesteśmy, jeżeli chodzi o CPK. A przejdę może do takiego ostatniego tematu, który posadzi nas na ziemi i umiejscowi nas w takiej perspektywie rocznej, tak? Nie jakiejś wielkiej przyszłości. Rok temu pytałem pana przewodniczącego o rozporządzenie w sprawie ważnych wydarzeń i wtedy toczyły się konsultacje, jakieś zapowiedzi zmian. Już oczywiście w zeszłym roku mieliśmy rozgrywki piłkarskie, których nie było w otwartej antenie. Mamy kolejny sezon i wciąż ich nie ma w otwartej antenie, mimo że się zmienił właściciel praw. Czy już jest jakaś perspektywa, że do końca tego sezonu obejrzymy polskie kluby w otwartej telewizji, czy no, co najmniej w przyszłym sezonie? Jak to pan przewodniczący może nam zapowiedzieć zmiany w tym zakresie?
Pytanie do trzech instytucji. Do Ministerstwa Kultury, które na samą nazwę Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji to się otrząsa. I prawdopodobnie nasze dokumenty, które wysłaliśmy, dlatego że jest potrzebna notyfikacja Komisji Europejskiej, tam gdzieś leżą na samym dnie szuflady, więc bardzo proszę panią Wróblewską spytać o to. Dalej, sama Komisja Europejska, no to już nie wiem, nie mam, pamiętam dokładnych dat, ale to jakoś jakiś miesiąc temu przynajmniej, albo tego nie jestem pewien.
A kiedy Krajowa Rada wysłała te dokumenty?
Tu zastrzegam, że nie jestem pewien do końca tych dat, no bo to jest jednak w tym nawale spraw jednak sprawa innej wagi. Natomiast Ministerstwo Kultury, dalej Komisja Europejska, notyfikacja i jak już to przyjdzie co do czego, przyjdzie ta notyfikacja, to jest Rządowe Centrum Legislacji, które we współpracy z Krajową Radą to rozporządzenie będzie zmieniać. No i tutaj mamy trzy instytucje, które są całkowicie od nas niezależne. Ja tu nie mam żadnego wpływu, kiedy to będzie. Jeżeli by był bunt kibiców, którzy by powiedzieli, że ma być to zrobione, bo chcą oglądać to, co chcą oglądać i na co głosowali w tych konsultacjach, no to bardzo proszę. Natomiast
No właśnie, bo jakie nowe pozycje są? Rozumiem, że...
pan wybaczy, ale nie pamiętam tych
Aha, ale rozumiem, że oprócz tej piłki nożnej jeszcze też się pojawiają jakieś dodatkowe pozycje.
coś tam będzie. Nie wiedziałem, że będziemy o tym rozmawiać, bo bym miał...
Bo pan przewodniczący był za tenisem.
Tak, coś takiego pamiętam, ale tyle się wydarzyło od tamtej pory, że po prostu nie mam jakby wiedzy.
Na szczęście Iga Świątek wciąż numer 1.
Tak, no to całe szczęście.
Jedna rzecz jest niezmienna.
Były tam jakieś zakusy, ale się udało. <laughs> Także tak to wygląda. Powtarzam, zasadniczą bolączką polskiego rynku mediów jest przestarzałe myślenie rządzących o mediach jako takich, jako narzędziu wpływu politycznego, co jest całkowicie przestarzałym myśleniem wszystkich obozów politycznych. Media mogą oczywiście mieć wpływ polityczny, ale ludzie nie szukają wpływu politycznego w mediach, tylko chcą rozrywki i informacji. I jeżeli rządzący albo kandydaci do rządzenia sobie nie uświadomią, że ludzie przy obecnej technologii są w stanie sobie zastąpić te profesjonalne media innymi źródłami, no to będzie tak, jak będzie. To znaczy będzie całkowity rozjazd pomiędzy ludźmi, którzy są u władzy albo aspirują do władzy, a myśleniem młodych ludzi, którzy patrzą na to, co się dzieje z wyżyny swojego doświadczenia i biegłości w nowych technologiach.
No taka gorzka refleksja na koniec pana przewodniczącego, ale zauważyłem, że narzekał pan przewodniczący na wszystkie obozy rządzące i polityczne, więc to chyba jest taka bolączka, którą musimy jakoś szerzej rozwiązać i rozumiem, że tutaj Krajowa Rada jednak mimo wszystko chyba powinna inspirować te zmiany, żeby te przepisy w Polsce unowocześnić, ponieważ Chociażby jest ku temu powód w drodze implementacji przepisów unijnych, chyba że te przepisy unijne też są jeszcze zbyt przestarzałe, zdaniem pana przewodniczącego.
Znaczy, co do przepisów dotyczących sztucznej inteligencji, mam wrażenie, że Komisja Europejska przestraszyła się utraty kontroli nad rzeczywistością. To są przepisy, które w dużej mierze ograniczają rozwój tej technologii. Ona oczywiście powinna być regulowana, ale nie w formie zakazów, że czegoś w ogóle nie wolno robić, tylko w zasadzie dwóch przepisów. Jeden z tych przepisów to jest obowiązek, jeżeli chodzi o media, to jest obowiązek oznaczenia treści wykonanych za pomocą sztucznej inteligencji. Jeżeli są jakieś, powiedzmy, częściowo wykonane, to ten procentowy udział powinien być zaznaczony. A drugie to jest policyjne ściganie fałszerstw wykonanych za pomocą sztucznej inteligencji, czyli deepfake'ów, podszywania się pod osoby fizyczne, pod artystów i tak dalej. To jeżeli chodzi o media. Natomiast podejście Komisji Europejskiej, mam wrażenie, spowoduje upośledzenie całej technologii. Znaczy nie będzie rozwijała się tak dobrze, jak mogłaby się rozwijać, a przecież to nie chodzi tylko o media, czy tam pokazanie jakichś obrazków, czy filmików. Przecież tutaj chodzi chociażby o zwiększenie produktywności przemysłu poprzez na etapie analitycznym szybsze i to dużo szybsze oszacowanie opłacalności jakichś planowanych biznesów. Prawda? To, co w tej chwili robią miesiącami jacyś specjaliści, analitycy, to za pomocą odpowiednio zaprogramowanego narzędzia można zrobić godzinę, prawda? I obliczyć to wszystko, co jest do obliczenia, jeszcze wspomagać się takim myśleniem out of the box, żeby jakieś przedsięwzięcie oszacować, a dzięki temu je szybciej wdrożyć, a więc wzrost gospodarczy może być większy. No bo w przypadku Polski na przykład to jest kluczowa sprawa, dlatego że mamy za małą produktywność, wydajność ludzi, którzy pracują czy w przemyśle, czy w ogóle w gospodarce, więc musimy szybciej się kręcić, że więcej tych biznesów musi być. No ale znowu bariery biurokratyczne, ale także fizyczne bariery wydolności czasowej tych analityków, tych biznesmenów, tak to nazwijmy, powoduje, że tego jest za mało. A przy wdrożeniu sztucznej inteligencji do assessmentu nowych biznesów, to nam pomoże zwiększyć produktywność i zwiększyć wzrost gospodarczy. To samo się tyczy kwestii depopulacji, która Polsce grozi. Jeżeli byśmy skupili się na nowoczesnej robotyce i sztucznej inteligencji i autonomii tych robotów, czy to humanoidalnych, czy dedykowanych, to jesteśmy w stanie niedostatek siły roboczej, która w Polsce grozi, jest, zniwelować i spowodować, że Polska będzie się przy tej depopulacji dobrze rozwijać bez konieczności importowania jakiejś siły roboczej z Azji czy skądkolwiek indziej, co w przypadku Polski jest o tyle, nie tyle groźne, co po prostu nieprzychylnie widziane przez obywateli, bo widzą przykład Stanu, przykład czy Wielkiej Brytanii, czy Niemiec, prawda?
Czyli Polacy chętniej zaakceptują imigrantów Roboty niż imigrantów, tak?
Tak, jestem tego zdania, ponieważ przykłady z Europy Zachodniej pokazują, czym to grozi. To nie chodzi o ksenofobię czy tego rodzaju rzeczy, tylko Polacy są przyzwyczajeni do swojego stylu życia i nie chcą go mieć zakłócany. A to, że nie są ksenofobami, to widać było po pomocy, której została udzielona Ukraińcom i do dzisiaj jest udzielana, prawda?
Ja myślę, że tak podsumowując, to nowoczesne myślenie jest potrzebne wszystkim, zarówno w obszarze mediów, jak i obszarze społecznym, tak? Więc myślę, że będziemy jako społeczeństwo gotowi na te nadchodzące zmiany i miejmy nadzieję, że również jako regulator, jako przedsiębiorcy też do tych wszystkich zmian się dostosujemy i że w tej perspektywie, o której mówił pan przewodniczący też na panelu 2030, dalej polskie spółki mediowe będą funkcjonowały na tym globalnym rynku. Także mam nadzieję, że tak optymistycznie możemy tę rozmowę zakończyć, a moim dzisiejszym gościem był pan przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji Maciej Świrski. Bardzo dziękujemy Państwu za uwagę i do widzenia i zapraszam na kolejne punkty programu.
Dziękuję bardzo.